Można wreszcie poszaleć. No i jeszcze jedna mijanka w wykonaniu Artura i Mateusza. To jest właśnie to, że zakręt w wykonaniu Mateusza jest mniej więcej taki, że ten punkt szczytowy zakrętu jest gdzieś nad Jabłonką. A tu trzeba bardzo ładnie i skrupulatnie. No i jeszcze zejście. I panowie idealnie się widzą, mają ze sobą łączność. Obserwujemy. W trzecim lewym jest Mateusz. Idealnie wchodzi tutaj od prawej strony, od progu pasa 1-2. Lim pilotowany przez Mateusza Stramę. I tutaj zejście Kiela. I zdjęcia. I w tym momencie Mateusz już odejście na Słowacji, odejście na pokład. I to jest ten moment, o którym mówiłem wcześniej. Zostaje mniej więcej kwadrans na to, aby wykonać ten moment, aby dolecieć, wylądować bezpiecznie i z Gabrielem Batkiewiczem przerzucić się właśnie z powrotem na lotnisko.